Tutaj Kozaczek kropka P L i ze mną jest.
Kuturu.
Jesteśmy na serwerze Hunger Games.
No, premium. Dobrze.
Chodź.
Idę.
Jakaś arena w ogóle jest?
Na jaką by tu wbić?
Nie działa żadna.
To zrób cięcie może. Aż znajdziemy... A...
To było krótkie część, czę-, cięcie, czy jakoś tak. I nie znaleźliśmy żadnego, żadnej gry na... Jezu. Na Hunger Games.
Poczekaj, zrób...
Więc jesteśmy na serwerze P V P.
Dobrze.
Niestety jest Kuturu z nami.
Kuturu. Dobrze, no to chyba zaczynamy. <clears throat> Dobrze, idziemy.
Chodź może na ten największy zamek.
Idę. Dobrze, że ja nie nagrywam.
Czemu?
Bo nie działa coś. <laughs> Pomogłem ci. Sejo, sej. Dobrze. Ja muszę chyba wywalić kompa, to za chwilę dojdę, okej?
Dobra.
Włączyć i włączyć. Bo mi coś się stało.
Ale wiem, że to nagranie nie będzie długie.
No dobrze, to cześć na razie. Ja jeszcze się pobawię. Uruchom. Dobra, zaraz wracam.
Tak. Jeszcze pokażę wszystkie biomy, skrzynki. Tam jest skrzynka. W tym zamku jest skrzynka. Przepraszam. Yy. Tutaj nie ma skrzynki. Tutaj też nie ma skrzynki. Na tych biomach. Yy, tutaj też chyba nie ma skrzynki. Ale tego typka trzeba zabić.
Dobra, zginął. Na tamtym, na szmaragdowym biomie, tam jest normalny biom, tam jest szmaragdowa wieża. W, w szmaragdowej wieży i na tych, tych, na tym największym drzewie jest, są skrzynki. W jednej są, jak to się nazywa, łuk i strzały. W tym, a na drzewie jest miecz ostrość jeden z enchantowania i dwa jabłka. To są złote jabłka.
Dob- Dobrze jestem.
Tam jest stół do enchantowania i łuk.
Oby się naprawiło, ale chyba się naprawiło. Tak. Dobrze. No to mogę sobie...
No.
Oj, okej. A to sobie pozbieram, nie chce mi się <laughs> brać ze skrzynek.
Woda! Woda! Aha.
Co jest?
Dobra, nic. Chodź już się, chodź, chodź, ja się idę pożegnać.
Cicho, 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 cicho. Chciałem zabić go ręką.
Nie był długi, bo mi się nie chce nagrywać i tak.
Co chcesz robić?
Kończymy.
Czemu?
Bo mi się nie chce nagrywać.
Ale murzyn z ciebie. A bo ci laguje kompa.
Nie. Po prostu nie chce mi się wrzucać godzinami.
Aha. A formatujesz w ogóle to te filmy?
Nie. <laughs>
Jeny. Chodź na parkour.
Dobra, ja kończę. Cześć.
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 Też rzucisz?
Cześć. Cześć. Narka.